Witam już w trzecim odcinku gry Kangurek Kao. Jesteśmy akurat w miejscu czarnym las. Dobra, serducho odzyskaliśmy. No i zbieramy dalej monety, jakie tutaj mamy i pokonujemy przeszkody. Tędy, a tutaj się złapie tego. I tu. No, jakiś kocioł mamy. Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy, co tutaj jeszcze można znaleźć. Wiaderko z jakimiś rybami, którymi i tak nie jadamy. Chwyć. Tak? Po co mam to? Aha, to wystarczy wrzucić. Okej. Jednego się pozbyliśmy chyba dzięki temu. No, troszeczkę to słabo. Tam u góry wiadomo, że jest jakieś wejście. Jeszcze poskaczemy sobie tutaj. No i mamy to. I kolejne monety. Czyli im więcej monet, tym lepiej. Tu jeszcze jakieś wejście jest niżej. I coś, co jest wyżej. Nie wiem, czy dałoby się tutaj dostać, ale w te drzwi zobaczmy. Dobra, to są beczki, żeby tutaj jakiś bomb nie było. Dobra, są same monety i dobra. Czyli tam nie ma wejścia. No właśnie, jeszcze nie odkryłem, co to w ogóle jest. Wieczna studnia 2. Jeszcze jest jedynka. Dobra, pójdziemy najpierw do jedynki studni.
którą oczywiście minęliśmy. Aby tam dojść, to wystarczy pójść tędy. I pozwiedzamy zaraz studnię. Prawdę mówiąc, pierwszy raz jak gram w tę grę. Dobra, to jest studnia 1. Okej. Czyli to jakiś jest teleporter. Na to wygląda? Aha, czyli tutaj jest takie mały ring. Dobra. Mamy jeszcze, a jeszcze jest początek z żabami. No jeszcze jedna żaba nam została. Aha, wejdź, tak? Poziom ukończony. No, czyli całkiem... Czyli tędy już wyszliśmy i tam będzie kolejna runda. Jeszcze ten pająk. Dobra, pokonaliśmy tego pająka, który tutaj mi zwisa niepotrzebnie.
No i tutaj będzie kolejna studnia i kolejna walka. Ciekawe, co tutaj znajdziemy. A, no dobra. To wygląda na jakieś pająki. Tam z daleka już widzę. Czyli zmierzymy się z pająkami. Dobra. Kolejny. Jakoś udało mi się go ominąć. Dałoby się... O, fajnie. Można się tutaj ponabijać. Tutaj nic nie ma. No i tutaj mamy 4 pająki. Jakaś duża moneta. No, zobaczymy. Dobra, zostało 2. I jedna. Został jeden. No, chodź tutaj bliżej. Dobra, pokonałem wszystkie tutaj pająki, jakie tutaj były. Tam są jeszcze jakieś monety. To co? To chyba wygląda na wyjście z tej studni. Ale jeszcze tam jakieś monety są, no. I tutaj skrzynię widzę. Dobra. Sprawdźmy jeszcze tutaj te miejsce. Mi się wydaje, że tutaj już byłem. Ale dobra, wszystkie monety to wszystkie monety zbieramy i tam idziemy teraz do tego wyjścia, czyli się trochę wzbogaciliśmy. No, może jeszcze uda mi się dokupić w miasteczku kolejne życie. Czyli idziemy na poziom ukończony. No dobra. Znaczy zaliczony.
Czyli mam szukać dalej terrora. Czy to coś się zmieniło? Gdzie ja tutaj znajdę tego terrora? Tam jeszcze coś jest. No dobra, tu są już widać jakieś monety w innym kolorze. I na pewno tutaj też można się dostać, ale zaraz tutaj to wygląda na otwór, na jakieś strzały mi się wydaje. Dobra, włazimy. I tutaj coś jest pod wodą. No jakaś mucha wściekła, no dobra. To będę musiał wskoczyć, aby otworzyć. No dobra. Tu jest jeszcze jakieś wejście. Czyli to jest jakiś dziwaczny mechanizm, dobra. Nie udało się tego otworzyć.
No i otworzyło się przejście, dobra. Czyli póki się świecą oba. I zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj tędy to wygląda na jakąś tak jakby układankę. Najpierw zobaczmy, co jest tam w środku. Pod tą klapą. O, jakaś duża moneta, dobra. Kao, dobra. Literka Kao było. I to wygląda na jakąś, mi się wydaje, układankę. Dobra, to czyli będzie trzeba to jakoś ułożyć. Czy to o to chodzi? Tego dużego nie ustawię to.
No, udało się. No, okej. Czyli mamy przejście na drugą stronę. Gdzieś my tutaj doszliśmy znowu. No, widzę tutaj jakaś knajpa jest dla ropuch. No i dobra, już po ropuchach, no. A, jeszcze mam bumerang, no ale już chyba... Aha, to jest bumerang. To jest do rzucenia w te miejsce, tak? I tam. Niepotrzebnie, bo się już poradziliśmy z ropuchami. Tutaj coś jeszcze widzę, jest jakieś czarne serducho. Aha, mogę tutaj utopić się. Czyli włazimy teraz tu. I muszę uważać na te, aby to zebrać. Nie mogę skoczyć do tej zielonej wody. Nie da się tego więcej zebrać. Znaczy ryb nie pokonam.
I tutaj widzę, że jest wyjście też. I tutaj jest z tym jakimś duszkiem miałem pogadać. Aha, runa jakaś jest, dobra. Okej. Czyli mamy mieć dosyć tych run, aby otworzyć przejście do tego terrora. Czyli mamy wyspa Halapo, dobra. Gdzie ta wyspa jest? Aha. Wejdź. Poziom zaliczony, czas ukończenia, o, trochę też. Okej. Czyli powróciliśmy na wyspę Halapo i jeszcze jest tutaj, jak się nie mylę, jeszcze jedno wejście gdzieś. Tylko muszę sprawdzić, ile mam run, by móc się tam dostać. Dobra, to jest, mi się wydaje, kolejne to wejście. Znowu jakieś diamenty się, mam 7 tych. Tam jeszcze jest ta studnia, czyli tam też będzie można się dostać. No dobra, może byśmy spróbowali się tutaj dostać. 7 potrzebuję. Nie, mam 7 run, a 5 potrzebuję, aby wejść. No dobra, ale to może tam bym wskoczył w następnym odcinku, a tu bym się jakoś powrócił tutaj. Nie ma przejścia. Okej, dobra. To więc sprawdzę jeszcze. Tu są monety, okej. I tu jest ten jeszcze sklep i wejście jakieś, czyli trzecie wejście. Dobra. Dobra, mam 4 serca. Co to w ogóle daje? Nie wiem. Prawdę mówiąc.
I tu jest też jakaś taka duża studnia ta. Już wiem, do czego one służą. Mogę to użyć. Ale to też. To będzie też również w następnym odcinku. To więc żegnam Was. Udamy się tam w kolejne podróż w tamtym kierunku. Więc jeżeli mój filmik Wam się podobał, możecie dawać łapki w górę lub subskrybować mój kanał, jeżeli chcecie ich więcej również zobaczyć. No to więc cześć!